Znaczy podział na kategorie jest ten sam. Taniec współczesny, taniec nowoczesny. I tutaj trzymają się raczej reguł. Współczesny to jest wiadomo jakaś etiuda taneczna, widowisko taneczne. Natomiast taniec nowoczesny to jest hip-hop i show dance. Także no tutaj tych kategorii się trzymają. No i oczywiście zaskakują nowymi pomysłami, kostiumami. No, poza tym bardzo, wydaje mi się, że bardzo podoba się jurorom taka lekki miks stylowy, zabawę tańcem. I to właśnie słyszałam, podsłuchiwałam troszkę rozmowę jurorów, bardzo wysoko sobie cenią zespoły, które bawią się tańcem, gdzie jest i mimika wyrazista i widać, że nie ma tego takiego, no, takiego wytrenowanego pokazu, tylko właśnie jest zabawa tańcem.
No, przygotowania ciężko, dużo, dużo pracy, dużo godzin na sali, powtarzania, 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 poprawiania. No i tak to wygląda z reguły za każdym razem.
Który raz już w Zgierzu jesteście na...
Oj, nie pamiętam, my jesteśmy chyba od drugich albo trzecich zgierskich spotkań, więc już długo. Co roku, że tak powiem, bardzo dużo formacji przyjeżdża, poziom widać się podnosi, instruktorzy wyciągają wnioski, poprawiają, jest fajnie.
Jak myślicie, jak wam poszło w ogóle?
Chyba dobrze.
Tak?
Tak.
Ile oklasków było?
Dużo.
Strasznie dużo. Jak tańczyliśmy, to było tyle krzyków.
No. Masakrycznie.
Dobra, jak tam systematycznie raczej chodzicie na treningi, trenujecie?
Tak. Po półtorej godziny, 2 razy w tygodniu.
Tak.
Co przygotowałyście?
Znaczy taki układ magic, taki trochę czarodziejski.
A co daje wam taniec, może tak?
Miłą zabawę i można się dobrze bawić.
Co wam daje taniec?
No ogólnie to nasza pasja.
Satysfakcja.
Radość. Radość. <laughs> Szczęście.
No radość, no taniec to jakby nasz żywioł.
Wiążą się jakieś pomiędzy wami przyjaźnie, czy coś w tym stylu?
No my we trzy akurat jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami.
Będziecie teraz występować?
Już jesteśmy po występach aktualnie i czekamy na wyniki.
Jak oceniasz?
Znaczy, wydaje mi się, że poszło dobrze. No może parę jakichś tam niedociągnięć było, ale ogólnie raczej są dobre wrażenia.
A poziom ogólnie całego turnieju? Jak tam
No poziom jest, zwłaszcza w tej naszej kategorii, czyli 12-15, to jest naprawdę dużo ludzi, dużo grup. No i myślę, że poziom jest wysoki, <laughs> raczej wysoki.
A jeszcze tak zapytam, czy taniec na przykład, nie wiem, jakieś wyrzeczenia przez to masz? Że musisz sobie czegoś odmawiać?
No tak, czasami tak, na przykład nauki. <laughs> Ale ogólnie no z każdym zainteresowaniem tak jest w sumie. Jak ktoś się za coś bierze, to już porządnie, tak.
Wszystkim występowaniem, no i fajnie jest się pobawić, nie? Nie trzeba wygrywać.
No dokładnie, dla mnie taniec jest naprawdę ważnym elementem w moim życiu i po prostu dla mnie taniec po prostu jest, się robię to i dla przyjemności.
Wymaga to od ciebie trochę wyrzeczeń?
Nie. Wszystko godzę, nie? Jest okej. Kondycja wiadomo się poprawia, forma też, nie? Więc
Wszystko poszło tak, jak miało być?
Nie do końca, ale i tak jesteśmy zadowolone.
Nie wiem, ja to sobie tak... Aha, ja to sobie tak tłumaczyłem, wy coś tworzyłyście? Można tak powiedzieć?
To było wyszywanie charakteru. My byłyśmy ciałami, które były bez charakteru i robotnice tak zwane wyszywały nam ten charakter przenośniej, tak?
Kogo to jest pomysł? Choreografki, rozumiem?
Tak, choreografki, której wszystko zawdzięczamy.
Bardzo nam miło, bardzo sympatycznie. Czekamy na występy wnuka.
Wspaniale jest. Wspaniale.
Super.
Jakby pan poziom tańców ocenił?
No z roku na rok coraz lepszy.
Który już pan rok jest?
Drugi. DNA.
Dosyć wysoki.
Co?
Ale zróżnicowany.
A no bardzo zróżnicowany.
No właśnie, jak...
No podoba mi się. Moja wnusia, właśnie czekam na występy mojej wnuczki, która będzie zaraz występować. No zawsze jak mam okazję, to przychodzę, tak, na takie... Ale to jak córka mnie zabierze.
Dziewczyny już występowały, a teraz oglądamy starsze zespoły.
Bardzo dobre drużyny. W kategorii poprzedniej, nie pamiętam, do lat 15.
A kibicuje pani komuś konkretnie?
Tak, moja córka tańczy w drużyna DNA.
Bo widzę, że humory dopisują.
No pewnie.
U nas zawsze.
Ja i Gosia, gdzie jest Gosia?
Ale wy nie występowałyście?
Jeszcze nie.
Skąd jesteście?
Z Łodzi.
No dobra, a trochę tak do ogółu mi się pytanie, ale co ci taniec daje?
Taniec daje mi szczęście, daje mi odskocznię od rzeczywistości i poznaję nowych ludzi i mogę się dobrze bawić.
Wiążesz jakoś z tym przyszłość?
Myślę, że tak, ale jeszcze wszystko przede mną.
No przede wszystkim jest dużo emocji. <laughs> Dostarczają mi na pewno dużo wrażeń. No i przyjemnie się pracuje, szczególnie jak się widzi postępy, tak, z roku na rok. No i później tancerze zaawansowani jeżdżą, zdobywają tytuł, miejsca medalowe, no to jest radość i duma.
A jakby pani oceniła ten poziom tutaj?
Wie pan co, byliśmy tutaj 4 lata temu i wtedy pamiętałam, że był bardzo wysoki poziom. Teraz jesteśmy tutaj i właściwie nie znam żadnych zespołów, które jakby przez te 4 lata nam się przez turnieje jakoś tam spotykaliśmy, przewijały. No i na tą chwilę oceniam, że jest wysoki poziom. Są dwie kategorie, jest taniec nowoczesny, taniec współczesny. W tańcu nowoczesnym dużo hip-hopu, tak? Co mnie no, zaskoczyło, że aż tyle jest hip-hopowych zespołów. No ale wiadomo, to jest taki okręg, że jednak jest sporo, sporo hip-hopowych ekip. Natomiast w tańcu współczesnym znaczna różnorodność. Właściwie wychodzi zespół i nie wiem, czego mam się spodziewać, więc jest ciekawie.
Dziękujemy zespołowi. To była